Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję chlebek z patelni. Składniki: 120 g jogurtu, 340 g mąki pszennej tortowej, 125 ml wody, 1 łyżka 8 g oleju rzepakowego, 2 łyżeczki proszku do pieczenia 8 g, pół łyżeczki soli około 4 g. Do jogurtu dodajemy wodę, proszek do pieczenia. Mieszamy do czasu, aż rozpuści się proszek do pieczenia. Do mąki dodajemy sól, mieszamy. Mąkę dodajemy do jogurtu i wyrabiamy. Dodajemy olej, wyrabiamy do czasu, aż olej się wchłonie. Ciasto do rąk już się nie klei, ale jeżeli ciasto wychodzi troszkę za rzadkie i klejące, można podsypać mąką, ponieważ konsystencja ciasta jest też uzależniona od tego, jaki mamy jogurt. Czy jogurt jest gęstszy, czy rzadszy. Troszeczkę podsypiemy, nie będzie problemu z wyjmowaniem. Odstawiamy na bok. Matę podsypujemy mąką. Przekładamy ciasto. Z ciasta robimy wałeczek. Tak jak widać, ciasto ma elastyczną konsystencję. Kroimy na kawałki. Przygotowałam wcześniej talerz, podsypałam mąką, może być to deska, stolnica. Ciasto jest delikatnie klejące, ale takie musi być. Tworzymy kuleczki. Wkładamy chlebki na matę, wałkujemy na cienkie placuszki. Ale mój wałeczek zaczął skrzypieć. <laughs> No i wszystkie tak samo. Z tej porcji wyszło 11 chlebków. Przekładamy na matę podsypaną mąką, żeby nie przyklejało się, i pozostałe też wałkujemy. Najlepiej, żeby wszystkie były jednakowej wielkości, ale wiadomo, jeżeli nie robimy tego na wymiar, to mogą się te wielkości troszkę różnić. Jeżeli wałeczek przykleja się do ciasta, można przejechać po mące. I ostatni.
Chlebki przygotowane. Przechodzimy do smażenia. Włączamy i nagrzewamy patelnię. Najlepiej, żeby patelnia była o grubym dnie. Zmniejszamy troszkę płomień. Placki są o grubości około 3 mm. Kładziemy na gorącą patelnię. Patelnia jest sucha, bez żadnego tłuszczu. Smażymy na średnim ogniu. Można to robić ręcznie albo łopatką. Trudno też powiedzieć, po ile minut smażyć z każdej strony. Powinny być ładnie zarumienione, niespieczone, ale żeby piekły się w środku. Zdejmujemy. Odstawimy na bok. Weźmiemy większą patelnię. Pójdzie nam znacznie szybciej. Gotowe. Chlebki usmażone. Przygotowałam dwa dodatki, ale można prosto z patelni jeść chlebek, bo jest bardzo smaczny. Tutaj mam oliwę z oliwek przygotowaną z pietruszką, a tutaj masełko czosnkowe. Z obydwoma dodatkami chlebek jest pyszny. Posmarujemy oliwką. Wygląda apetycznie. No to co? Próbujemy. Mięciutki. W smaku idealny. Nie jest słony. Dobrze dobrane są składniki. Przez to, że dodawany jest jogurt, jest wilgotny. Pyszne. 10 minut pracy, a mamy pyszne danie. Smacznego. Zjem do końca.